Jezus powiedział do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Jak wiecie, rozpoczął się w naszej parafii czas pierwszych komunii świętych i w niedzielę tłumaczyłem piętro wyżej dzieciom, a układ prezbiterium jest podobny, czyli ambonka słowa, ołtarz, ale w miejscu krzyża i figurki Matki Bożej jest chrzcielnica, że jesteśmy w kościele tylko dlatego, że jesteśmy ochrzczeni. I z ołtarza możemy przyjąć Boga tylko dlatego, że najpierw słuchamy Słowa, bo ze słuchania Słowa rodzi się wiara. Wiara w to, co się na ołtarzu wydarza. I dzisiaj przychodzi to słowo, piękne, niezwykłe. Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, niech się nie trwoży serce wasze. Dlaczego? Jest ostatnia wieczerza. Dobrze jest to rozumieć. Umył swoim uczniom nogi, ale zrobił coś jeszcze. Powiedział: jeden z was mnie zdradzi, a jeden z was się mnie zaprze. I wśród 12 nastąpiło poruszenie ogromne, bo wspólnota malutka, a z 12 dwóch i to takie rzeczy. I Jezus wie, że idzie o wiarę, ale nie może przemilczeć pewnych rzeczy. Wyjawia, kto to będzie i od razu mówi, ale pokój wam zostawiam, czyli pełnię łask. Płyną one ode mnie. Niech się nie trwoży serce wasze. Niech się nie lęka. I zobaczcie, tłumaczy swoim uczniom i w zakończeniu dzisiejszej perykopy Jan przywołuje słowa Jezusa, kiedy Jezus mówi tak: ale niech się świat dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Wydaje się takie zwykłe zdanie, ale Jezus mówi swoim uczniom jedną bardzo ważną rzecz.
W tym słowie, że On przychodzi i nie staje się ofiarą zamachu, spisku, prześladowania, że Żydzi to wszystko zorganizowali, napadli i będą pojmą Jezusa. Jezus mówi, jest dokładnie odwrotnie. Ja wyznaczam i biorę tę ofiarę. Oni są narzędziem, nie wiedzą tego. Nie powinni tego czynić, ale są narzędziem w ręku Boga. I dlatego mówi, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. A więc Jezus wchodzi w pełnienie woli Bożej. Dobrowolnie, sam z siebie pójdzie na krzyż. Umrze na tym krzyżu, da się pogrzebać. A skąd wiemy, że nie wisi na tym krzyżu do dzisiaj albo nie spoczywa w grobie? Ano, pojawia się święty Paweł. Święty Paweł. Zobaczcie, niezwykła rzecz. Prześladowca. Zgadzał się na zabicie Szczepana. Dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. I oto dla Jezusa daje się ukamienować. Prawie poniósł śmierć. Wraca i dalej naucza, kiedy się okazuje dla uczniów, że żyje. Jakim sposobem mógł to zrobić? Jest tylko jeden sposób. My wiemy, Biblia o tym mówi, że pod Damaszkiem przyszedł do niego zmartwychwstały. Tchnął ducha. I ten prześladowca usłyszał szawle bracie i stał się narzędziem. Niósł dobrą nowinę po krańce ziemi. Ja chcę to słowo, bo ono dzisiaj przychodzi, by nam pomagać. Tak jak słyszeliśmy, Łukasz mówił, potwierdzam to, że przychodzą te kamienowania na nas i nie chce się wracać tam, gdzie takich rzeczy doświadczamy. Ja wczoraj też byłem poruszony i tym chcę się z wami dzielić tą liturgią, kiedy w uroczystość świętego Stanisława była ta lekcja Ja jestem dobrym pasterzem. Jezus mówi, kto jest dobrym pasterzem i tłumaczy, kto jest najemnikiem i mówi o tych wilkach. I zobaczcie, straszne wilki przyszły na Jezusa. Straszliwe. Wilk bólu, wilk odrzucenia, wilk niesprawiedliwości, wilk cierpienia, straszliwy wilk śmierci.
I Jezus pokazał, że jest dobrym pasterzem, że przyjął, bo jest rozmiłowany w owcach. I zobaczcie, te wilki są straszliwe, one są w każdym pokoleniu. One czynią straszne rzeczy, ale nie zdają sobie sprawy, że dla człowieka wierzącego są błogosławieństwem. Wilk jest dla nas wierzących błogosławieństwem. Dlaczego? Bo każdy może poznać, czy jest pasterzem, czy najemnikiem. Jak przychodzi na ciebie albo na mnie wilk bólu, wilk cierpienia, wilk odrzucenia, wilk niesprawiedliwości, bo wczorajsza Ewangelia, nie wiem, czy dotykaliście tego słowa, ja jej dzisiaj przywołuję, bo ona prowadzi nas do tego, kończy się tym zawołaniem, że nastanie jedna owczarnia, powinno być i jeden pasterz. Czyli jest owczarnia i jest pasterz. Jest Kościół i jest pasterz w osobie Ojca Świętego Franciszka, arcybiskupa, proboszcza, jakiegoś księdza. A tam jest napisane, nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Jedna owczarnia, jeden pasterz. Co to znaczy? Co jest ogromnie ważne dla nas, że pasterz, kochani, zawsze ma być pasterzem, ale pasterz staje się też owcą. Że owca jest zawsze owcą, ale też staje się pasterzem. Ja dla was w posłudze jako proboszcz jestem pasterzem, ale dla was jestem też owcą. Rozumiecie? To jest niezwykle ważne, żeby tego dotykać, bo my sobie tak podzieliliśmy i wydaje nam się, że księża, biskupi to pasterze, a my jesteśmy owieczki. Nie, jesteś też pasterzem. I możesz to poznać, kiedy przychodzi wilk. Kiedy przychodzi wilk. Czy jesteś pasterzem, czy jesteś najemnikiem? I przychodzi wilk i pasterz co robi? Bo właśnie pasterz broni swoich owiec. I to jest niezwykłe słowo. Ja poszerzam to słowo, bo ono mi bardzo pomaga, bo wy potrzebujecie pasterzy z mandatu święceń, ale my, pasterze, potrzebujemy też pasterzy.
którymi są owce, bo nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. I dzisiaj przychodzi Pan niezwykły, który przychodzi z mocą i daje nam tę łaskę. Przychodzi tutaj i będzie przechodził jako pasterz, ale też jako owca, bo ten ołtarz będzie ociekał jego krwią, będzie powstawał. I zobaczcie, jakie wybranie, jaki wielki dar, że ten pasterz jest zawsze dla mnie pasterzem dobrym, ale ja mogę być przez tego pasterza posłany i w tym świecie mogę się również stawać pasterzem. Niezwykłe. Dzisiaj niech to słowo przychodzi z całą mocą. Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. To znaczy, przychodzę dziś w tej wieczornej Eucharystii z pełnią łask do Twojego życia. Jeśli uwierzysz i przyjmiesz, to tą pełnią łask będziesz żyć. Amen.